Dziś jesteśmy w warsztacie, w warsztacie dość niezwykłym, zlokalizowanym w małej wsi Pisarzowice na Śląsku Opolskim. Warsztat składa się tak jakby z dwóch części. Za ścianą to zwykły warsztat, co się zorientowałem, są to samochody często powypadkowe, które się składa, lakieruje, doprowadza do porządku. Natomiast w tej części powstają meble. Meble oraz różne przedmioty codziennego użytku, yy, zrobione z kontekstem motoryzacyjnym. A obok mnie siedzi Dominik, właściciel firmy Motomeble, którego chciałbym zapytać o to, jak to się zaczęło. Chciałbym, żebyś opowiedział mi o swoim pierwszym meblu. Skąd on się wziął? Czy go sam zrobiłeś, jeden, drugi, trzeci przedmiot i pomyślałeś, że można to sprzedawać, można na tym oprzeć biznes? Czy też po prostu wymyśliłeś sobie, hm, fajnie byłoby mieć meble, zatrudniłeś ludzi, którzy ci to wszystko zrobili i masz.
Nie, to było całkowicie, szczerze mówiąc, inaczej. Z przypadku. Całkowicie z przypadku. Zaczynał się COVID, ja wcześniej siedziałem w całkiem innej branży i moim marzeniem zawsze było posiadanie Fiata sto dwadzieścia sześć. I takiego sobie kupiłem, ale totalnie nie znając się na branży motoryzacyjnej i będąc zielonym w tym temacie, pojechałem z dziadkiem, musieliśmy go taką wywrotką wyciągnąć z ziemi, bo był normalnie wrośnięty. Przywiozłem go tutaj właśnie pod warsztat do mojego ojca. Tata tylko wyszedł, popatrzył na niego i powiedział: nawet go nie ściągajcie, niedaleko mamy złom, jedź go tam zawieźć. Ja mówię: nie, nie odpuszczę, coś wymyślę. Jak nie dam rady go odrestaurować, to zrobię sobie jakąś pamiątkę, bo to był mój pierwszy Fiat kupiony i coś z niego po prostu skonstruuję. Tak więc e, długo nie myślałem, uciąłem przód i stwierdziłem, robię biurko. Może kiedyś będę miał jakieś biuro, będę potrzebował, zrobię sobie biurko i po prostu będzie. Zacząłem majsterkować, spawać, szlifować, wiadomo, <laughs> nie miałem o tym zielonego pojęcia i tak to w sumie się zaczęło. Projekt w sumie trwał, żeby cię nie skłamać, około trzech miesięcy. Takiej zabawy oczywiście z nauką, z drutowaniem trochę.
Mhm.
Jak już w końcu powstał, jeszcze nie umiałem lakierować, więc tata mi pomógł polakierować całą, całe, te, całe to biurko. Stwierdziłem, kurczę, to wygląda tak fajnie, że w sumie zrobię zdjęcia i wystawię na grupie maluchów i, i takich miłośników tej, tych samochodów. Długo to nie trwało, zrobiło to biurko furorę na tych wszystkich grupach. Część ludzi pisała, że trochę mnie pogięło, że za takie pieniądze wystawiam przód z malucha, gdzie wtedy jeszcze szło malucha kupić w okolicach dwóch, trzech tysięcy, a ja to biurko, pamiętam, wystawiłem za około sześć. Ale po trzech dniach chyba napisał do mnie właśnie Tomek, który teraz ma muzeum w Oławie. On bardzo długo zbiera i kolekcjonuje takie rzeczy.
Napisał, przywieź mi to. Ja tak w szoku byłem, wow, szybko poszło. I chwilę z nim porozmawiałem, dał mi też bardzo dużą taką dawkę motywacji, żeby to robić, żeby, że to jest super pomysł, że mało kto takie rzeczy robi, a ja, że lubię robić kreatywne i inne rzeczy, stwierdziłem, dobra, spróbuję. I tak.
Czyli tak to się zaczęło i zaczęło się niedawno, jeśli w kowidzie, a teraz jesteś już w zupełnie innym miejscu.
Mhm.
Z tego, co się zorientowałem, to właśnie część tych mebli, przynajmniej część tych mebli powstaje z tego, co zostanie w warsztacie. To, co już się nie nadaje do naprawienia, do tworzenia w pierwotnej formie, trafia tutaj do ciebie i z tego coś robisz.
Tak, to było tak pół żartem, pół serio, ale oczywiście tak to wygląda, że często są rzeczy, których po prostu nie opłaca się reno- robić renowacji tych rzeczy, czy y, odnawiać, więc robimy to tutaj y, jako meble, tak?
A z czego robisz jeszcze te meble, oprócz tego, co zostanie w warsztacie? I powiedz mi też, jaki jest, czy jest w ogóle jakiś twój sztandarowy produkt, który robisz najczęściej, który najczęściej się sprzedaje. Jak to jest?
Wiesz co, no do takiej seryjnej produkcji, tą seryjnej można tak powiedzieć, chociaż do wszystkiego podchodzimy indywidualnie i wszystko robimy od podstaw z klientem, wizualizację, wybiera sobie materiał, nić i takie rzeczy, są właśnie te meble z beczek. Tutaj mamy na nie, można powiedzieć, szablony, tak, gotowe, które wycinamy po prostu beczki i takie rzeczy, także to jest nasz, można powiedzieć, produkt seryjny. A tak na co dzień to właśnie te meble z samochodów, ale to jest już bardzo indywidualna sprawa, każdy jest robiony od zera i niepowtarzalny.
Beczki po olejach, z jakichś substancjach <laughs> chemicznych, rozumiem, które wykorzystuje się w warsztacie.
No nie do końca, bo nie, nie robimy tego z beczek właśnie po olejach, bo to może później śmierdzieć, może być nieciekawe, a jednak staramy się robić te rzeczy premium, żeby to było w takich miejscach bardziej ekskluzywnych niż powiedzmy tam e, jakieś działki czy tego typu rzeczy, więc raczej wszystko robimy z takich nowych beczek, które są nieużywane, nie śmierdzą, po prostu e, mogą stać później i nie wydają zapachu.
No dobrze. A teraz powiedz mi, jakbym ja chciał mieć jakiś mebel motoryzacyjny, czy ja to muszę mieć w głowie dokładnie, jak to ma wyglądać, czy też mogę przyjść do ciebie, przedyskutować, zaprojektować jakoś, być może zobaczyć to wcześniej, jak to będzie wyglądało?
Mhm. Tak, oczywiście, możesz przyjść, możemy przedyskutować. Sam często też doradzam klientom, gdzieś tam w głowie mi się jakieś obrazki tworzą i mówię, jak to może wyglądać, ale na sam koniec zawsze robimy jakąś chociaż mini wizualizację, żeby klient mógł sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało.
A jakie masz możliwości? Jaki jest twój największy mebel? Z czego możesz tak naprawdę, oprócz tego, że, że beczki, że siedzenia, że części, części samochodów, z czego jeszcze można zrobić mebel z podtekstem motoryzacyjnym?
Mhm. Wiesz co, tutaj nawet y, moglibyśmy robić meble z samolotów, jeśli byłaby taka potrzeba, chociaż na ten moment największy mebel, który udało mi się zrobić, y, był to bar Żuka. Y, tak.
Widziałem taki wczoraj bar z Żuka w muzeum w Oławie. Jak rozumiem, to ty jesteś autorem tego projektu.
Tak. Też jestem autorem tego, a pierwszym takim właśnie też moim przełomowym projektem, wydaje mi się, do tego co robię, był bar Żuka, który stoi w Stradale dla Roberta.
Dał mi też mnóstwo takiej motywacji, wsparcia i szczególnie przyjechał do mnie, wiadomo, dla mnie to była taka osoba, którą oglądałem, znałem z telewizji. Spisaliśmy się gdzieś i w trasie był, przyjechał do mnie, przegadaliśmy temat, mówił, chcę Barżuka, zrobisz to fajnie, zaufał mi w stu procentach i właśnie tak poczułem, dał mi te skrzydła, że nawet taka osoba może mi zaufać i powiedzieć, ty zrobisz to dobrze i daję ci wolną rękę.
Mhm. A nie pojawiają się zastrzeżenia, że kurczę, zepsułeś taki ładny samochód, że to mogło jeszcze jeździć, że to jest zabytek, że no jak można coś takiego w ogóle zepsuć?
Tak, często właśnie na jakichś grupach, jak publikuję moje projekty, pojawiają się takie komentarze, że dlaczego to zepsułeś, przecież to można było jeszcze odrestaurować, ale jak tutaj przed warsztatem właśnie stoi też taki projekt, który za niedługo będziemy zaczynali i można sobie na niego spojrzeć, nawet dach jest przegnity przeważnie, więc raczej robimy to z takich rzeczy, które finansowo się nie opłacają. Wiadomo, czasami ktoś nawet jak coś finansowo się nie opłaca, sentymentalnie odrestaurowuje, ale raczej trafia to na złom, a my to przerabiamy na mebel.
Czyli jest to swego rodzaju recykling.
Tak.
Biurko albo stół z kawałka samochodu, stolik z silnika, który jak rozumiem jest, jest na tyle zepsuty, że tak. nie da się go naprawić albo nie opłaca się, wszystko da się naprawić.
Tak jest, pęknięta miska.
Czasami się nie opłaca po prostu.
Tak jest.
Okej. Okay. Obiecałeś, że pokażesz nam, jak się zaczyna robić projekt, kawałek mebla, bo z tego co widzę za twoimi plecami, to jest tu też kawał porządnej maszyny, która służy do wycinania cudów z metalu.
Mhm. Tak jest. Tak jest.
Także myślę, że możemy podejść, to pokażesz nam, jak to wygląda.
Oczywiście. Zapraszam.
Dzięki. Widzę tutaj kawałek blachy na oko trzy milimetrowej grubości. Dominik, powiedz, co z tego powstanie?
Wiesz co, pomyślałem, że jak jesteście, to zrobimy też coś fajnego. Z waszego loga przerobiłem na takie wektory, żeby wypalić tutaj właśnie logo Auto Świata. Później może zrobimy z tego coś fajnego, jakąś aukcję, licytację charytatywną.
Super, pokaż w takim razie, jak to się robi.
Oczywiście.
Okej, widzę, że jest pięknie wycięte.
Tak jest, mamy tu.
Teraz, jak rozumiem, lakierowanie, czyszczenie wcześniej.
Tak.
Co jeszcze?
Wiesz co, no zostało tak naprawdę, jak mówisz, oczyszczenie całego e, napisu, e, przygotowanie pod lakierowanie, jakiś podkład, wyprowadzenie tego, no i sam lakier później, tak? I do finalny produkt przyjedzie do Was, mam nadzieję, niedługo, jak się uda. I zobaczycie, jak to wygląda na gotowo.
Tak, i myślę, że są tak naprawdę dwa produkty, bo jedna, jedna rzecz to szkielet z wyciętymi literami, a po drugie same literki, które też jak najbardziej tworzą napis.
Tak jest. Też idzie, idzie wykorzystać, oczywiście.
To co, teraz oddajesz to lakiernikowi do lakierowania i wysyłasz nam do redakcji.
No tak, tylko że lakiernikiem jestem ja też, więc y, będę musiał to polakierować, przygotować i przywiozę wam już ładny, błyszczący.
Czekaj, czekaj, w ciągu trzech czy czterech lat nauczyłeś się lakierować, wycinać, obrabiać metale, spawać.
Tak jest.
I to zajęło ci trzy czy cztery lata i powstała firma i powstał zbyt tak naprawdę na te, na te produkty.
Tak jest.
To jest super, super wynik i chciałem ci bardzo serdecznie tego pogratulować.
Dziękuję ci.
I cóż, czekamy na logo już gotowe, wykończone przez ciebie osobiście, które przyjedzie do nas do Warszawy.
Dostarczę. Tak jest.
Dzięki wielkie.
Dzięki. <laughs>